Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszne ciasto z bananami, z dużą ilością kakao i czekoladą. Ciasto jest wilgotne, puszyste, bardzo ładnie rośnie, cudownie wygląda i pięknie pachnie. Jest proste w przygotowaniu. Ozdobiłam je polewą czekoladową, ale jeśli nie chcemy, możemy pominąć polewę, ciasto będzie równie pyszne. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Do przepisu jest dobrze użyć bardzo dojrzałe banany, aby miały pociemniałą skórkę. Ciasto wtedy będzie bardziej aromatyczne i smaczne. Przygotujemy suche składniki. Do miski przesiewamy mąkę i kakao. Dodajemy proszek do pieczenia, sodę i cynamon. Krótko mieszamy łyżką. Suche składniki odstawiamy. Do drugiej miski przekładamy banany i rozgniatamy je widelcem na papkę. Dodajemy olej, jajka, cukier, cukier z prawdziwą wanilią i mieszamy, aż składniki się połączą. Mokre składniki dodajemy do suchych, krótko mieszamy tak jak ja na filmie i dodajemy posiekaną czekoladę. Mieszamy, aż składniki się połączą. Ciasto przekładamy do przygotowanej keksówki wyłożonej papierem do pieczenia. Wyrównujemy. I blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 170 stopniach na funkcji góra-dół przez około 60 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika.
Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostygnięcia. Ostygnięte ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. I ciasto możemy już od razu podawać. Możemy również przygotować polewę. Do garnuszka wlewamy śmietankę i gotujemy. Do miski przekładamy połamaną czekoladę i gorącą śmietanką zalewamy czekoladę. Mieszamy, aż czekolada całkowicie się roztopi. Użyłam bardzo gorzkiej czekolady, więc moja polewa wyszła od razu dosyć gęsta. Polewą dekorujemy ciasto. Na koniec ciasto posypałam czekoladowymi płatkami. I nasze pyszne czekoladowe ciasto z bananami jest już gotowe. Jest wilgotne, cudownie pachnie i wspaniale smakuje. Jest bardzo proste w przygotowaniu. Polecam!
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.